Byłaś mym pragnieniem, stałaś się cierpieniem. Wszystko jest tak proste, tak powinno zostać. Słowa nie... Potrzebne, im też smutno pewnie. Słowom naszym jednym. Lepiej nie mówmy nicu. Wiesz, kto może ty, a może ja. Może tylko to lasła chce nam siebie odebrać. Kto ma dziś dla nas obcy wzrok? Naszą prawdę chce nam dziąć. I wierność, i wierność. Ktoś nie wie o nas jeszcze nic. Smutno, że nam wstyd Choć się nie przyznajemy Ktoś, kogo nie znasz ty i ja To, co zabrał, może dać Nie wiemy